Okres podsumowań zakończony w ubiegłym tygodniu. My natomiast nie zwalniamy tempa i spieszymy do Was z kolejnym odcinkiem magazynu. Dzisiaj zobaczymy, co dzieje się w klubach naszej okręgówki. Sprawdzimy, jak przebiegają sparingi oraz czy w którejś z drużyn zaszła jakaś zmiana w zarządzie. Ja nazywam się Adrian Gajda i zapraszam na kolejny odcinek mlo. Ostatnia drużyna w tabeli, czyli Bad Boys w Zastawie, minionej rundy na pewno nie zaliczą do udanych, zwłaszcza że apetyty osób związanych z klubem były duże po genialnym ostatnim sezonie spędzonym w A-klasie. Zawodnicy rozpoczęli treningi już 1 lutego. Najważniejszą zmianą, jaka zaszła w zastawskiej drużynie, to zmiana trenera. Nie będzie nim już grający trener Wojciech Góral. Na jego stanowisko zakontraktowano Przemysława Trybonia, od którego działacze wymagają utrzymania się w okręgówce na kolejny sezon. Trudne zadanie, ale być może pan Tryboń jest odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu. Kujawiak Stanin swoje treningi wznowił o jeden dzień później niż zawodnicy Bad Boys. Miejsce wznowionych treningów to samo co u poprzedników, czyli hala w Staninie. Kujawiak w okresie przygotowawczym rozegrał na ten moment dwa sparingi. Pierwszy z ekipą Wilgi Miastków grającą w siedleckiej okręgówce, zajmującą aktualnie 13. pozycję z 16 możliwych. Wynik spotkania to 4-4, a bramki dla Stanina zdobywali Tronowski, Kiełczykowski, a dubletem mógł pochwalić się Abramek. Drugi sparing to mecz przeciwko Top 54 Biała Podlaska. Kujawiak wygrał 2-1, a strzelcami zostali Harmuszko i Siwiec. W Milanowie również dość duże zmiany. Po pół roku pracy z klubem pożegnał się trener Cezary Główka, pod którego wodzą drużyna zdobyła 15 punktów, a co za tym idzie zajmują dopiero 10. lokatę. Prezes klubu mówi, że liczył zdecydowanie na więcej. W zwolnione miejsce trenera drużyny posadzono byłego zawodnika Milanowa Daniela Sytę. Agrotex pierwszy mecz sparingowy rozegrał w Komarówce przeciwko B-klasowej drużynie Azbud Komarówka Podlaska. Spotkanie zakończyło się bramkowym remisem 2-2, a dla gości strzelali Multan i Grzegorz Romaniuk. W kolejnym meczu Milanów mierzył się z A-klasową Wiktorią w Parczewie. Tym razem gospodarze okazali się lepsi o jedną bramkę, a bramek w tym spotkaniu nie zabrakło. Wynik 4-3, a dla Milanowa gole strzelali Grzegorz Romaniuk, Pawlina oraz Kamil Romaniuk. Lutnia Piszczac swoje przygotowania rozpoczęła 3 lutego. Tutaj również zaszły pewne zmiany. Oczywiście zmiana na posadzie trenera. Choć były grający trener Piotr Kurowski prowadził drużynę jeszcze w czwartej lidze i razem z nią zajął w ubiegłym sezonie trzecie miejsce w okręgówce, tak teraz miejsce dziewiąte nie jest satysfakcjonujące.
Były trener sam postanowił zrezygnować ze stanowiska, a na jego miejsce powołano trenera z Białej Podlaskiej, doświadczonego Henryka Grodeckiego. Ale przejdźmy do sparingów, bo tutaj Lutnia nie próżnuje. Pierwszy rozegrali z Podlasiem Sokołów Podlaski, który obecnie gra w siedleckiej okręgówce. Reprezentacja Piszczaca musiała uznać wyższość rywala, a wynik końcowy to 0-3. Drugi sparing to mecz z aktualnym liderem pierwszej grupy bialskiej A-klasy LZS-em Dobryń. Tutaj padł remis 3-3. Ze znanych nam nazwisk strzelał Goździołko. Dwa pozostałe padły po strzale samobójczym i strzale zawodnika testowanego. Kolejny mecz to spotkanie z liderem okręgówki Huraganem Międzyrzec Podlaski. I tutaj lider pokazał, dlaczego jest liderem, gromiąc Lutnię aż 5-0. Przy okazji kolejnego meczu sparingowego podejmowali ekipę Top 54 Biała Podlaska, z którą bez najmniejszych problemów rozprawili się 5-1. Dwa razy strzelał Artymiuk, po razie Łukasiewicz i Kacik oraz raz padła bramka samobójcza. Ostatni znany nam sparing rozegrali przeciwko wiceliderowi Gromowi Kąkolewnica. W tym przypadku wyrównana walka, jednak końcowy wynik na korzyść Kąkolewnicy 2-3. Dla Lutni strzelali Borowik i Melanowicz. Sokół Adamów natomiast pozostaje z aktualnym trenerem, a drużyna w okresie przygotowań zdołała rozegrać dwa sparingi. Pierwszy z ekipą Startu Gust, który gra w drugiej grupie bialskiej A-klasy i zajmuje piątą lokatę. Wynik jak najbardziej korzystny dla Sokoła 4-2. A bramki zdobywali Mateusz Baran, Sokołowski i Piotrowski. Drugi sparing to mecz z Polesiem Serokomla, które również gra w tej samej lidze co Start Gust, jednak zajmuje lokatę o jedną wyższą. Rosoły w tamtym meczu również nie dały cienia szans rywalom, wygrywając 5-0, a strzelali Baran, Piotrowski, Alikowski, Sokołowski i Szlaski. Tytan Wisznice właściwe przygotowania do kontynuacji sezonu rozpoczął dość późno, bo dopiero 3 marca. Pierwszy sparingowy mecz rozegrali przeciwko ekipie z Rogoźnicy, czyli piątej drużynie pierwszej grupy bialskiej A-klasy. Wynik 3-3, a bramki dla Tytana strzelali Oniszczuk, Kalinowski i jeden z testowanych zawodników. W drugim sparingu ekipa z Wisznic mierzyła się z 12. drużyną chełmskiej okręgówki, czyli Agrosem Suchawa. W tym przypadku Tytan okazał się lepszy, a wynik to 3-2. W drugim sparingu dla gospodarzy bramki zdobywali Gromysz, Pawliuczkow i Kisiel. Bizon Jeleniec jest kolejną drużyną, która nie próżnuje, jeśli chodzi o przygotowania do sezonu. W pierwszym meczu sparingowym bizoniarze podejmowali reprezentanta siedleckiej okręgówki, drużynę Hutnika Hutę Czechy. Wynik to 2-5 dla rywali Bizona. A dla Bizona strzelali Kiryło i Gryczka. Kolejny sparing to koncert piłkarzy z Jeleńca. Na bocznym boisku w Krzywdzie pokonali miejscową Unię aż 2-8. Dwie bramki zdobył Rybka oraz zawodnik testowany. Jedną Osiak, a hat-trickiem popisał się niezawodny Michał Botwina. Inna drużyna z siedleckiej okręgówki, czyli Zryw Sobolew, był kolejnym rywalem dla omawianej drużyny. Tutaj również korzystny wynik dla ekipy z bialskiej okręgówki 2-0, a strzelali Botwina i Kiryło. Józefowia Józefów to kolejny rywal Bizona. W tamtym meczu niestety już wynik dla Bizona niekorzystny, bo 4-1.
Jedynego gola zdobył Kiryło. Ekipa z Jeleńca mierzyła się również z ULKS Dębowicą, z którą przegrali 4-5, z Jastrzębiem Żeliszew, z którym również przegrali 5-7 oraz z Orłem Unin, który po raz kolejny na niekorzyść Bizona 5-1. Pierwszy mecz sparingowy Gromu Kąkolewnica rozegrano 3 marca. O tym meczu już mówiliśmy, bo było to spotkanie z Lutnią Piszczac wygrane przez gospodarzy 3-2. Jednak przy okazji omawiania Gromu przedstawimy strzelców. Byli nimi Samociuk, zawodnik testowany i Grochowski. Drugi sparing Grom rozegrał na sztucznej murawie w Białej Podlaskiej z Wektrą Zbuczyn z Siedleckiej Okręgówki. Po golach Samociuka i Muszyńskiego reprezentacja Kąkolewnicy wygrała 2-1. W Huraganie Międzyrzec Podlaski również zaszły pewne zmiany. Z rolą trenera pożegnał się Daniel Wajszczuk, który pobyt w Huraganie na pewno zaliczy do bardzo udanych. Pod jego wodzą zespół rozegrał 80 meczów, z czego 59 wygrał, 6 zremisował i 15 przegrał. Na jego miejsce pojawił się Damian Panek, który ma za zadanie dokończyć dzieła i awansować do czwartej ligi. Jeśli chodzi o sparingi, to Huragan dobrał sobie zdecydowanie najtrudniejszych przeciwników. Na sam początek czwartoligowy Lewart Lubartów, z którym niestety przegrali 6-2. Dubletem w tamtym meczu pochwalić się mógł Jacek Mielnik. W drugim meczu podejmowali Orlęta Łuków, które zostały całkowicie zdeklasowane 7-0. Z Lutnią Piszczac, jak już wiecie, Huragan rozprawił się 5-0, a bramki strzelało dwóch testowanych zawodników, Wojtczuk i Hubert Łukanowski. Kolejnym sprawdzianem była potyczka z Granicą Terespol. Tutaj wynik mniej widowiskowy, jednak również wysoki, 3-0. Strzelali Paczuski, Czumer i zawodnik testowany. Czwartoligowa Włodawianka Włodawa to kolejna drużyna, z którą mierzył się Huragan. I znowu deklasacja, 5-0. Uwaga, dla Huraganu. I ostatni, jak do tej pory, sparing Międzyrzeczan i po raz kolejny czwartoligowa drużyna, MKS Mielnik. I znowu deklasacja, 6-2. Oczywiście na korzyść Huraganu. Nie ma co, takie wyniki robią wrażenie. To wszystko na dziś. W kolejnym odcinku sprawdzimy, jak przedstawia się sytuacja w czwartej lidze. Dziękuję za uwagę, zapraszam na naszego Facebooka i do zobaczenia.